Hej, hello, witajcie, może poczekajcie, wyjmę sobie parę pejsów, powiedzmy, że wyglądam troszeczkę inaczej, nie? Przepiłam sobie mikrofon, tu włosa sobie wyjęłam i witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj otwieramy paczkę tą, wczoraj było to, co tutaj u mnie leży, czyli same dobroćki, same pyszności. Uwaga na ten krem, biała czekolada i pistacja, żeby nam się tutaj nic nie uszkodziło. Pokażę jeszcze raz, możecie sobie obejrzeć wczorajszy odcinek, zaraz wam jakiś tam odnośnik gdzieś tam się pokaże. Nie próbowałam, będziemy próbować razem. Także ja tutaj mam pyszności różnego rodzaju. Malnutrition, nieważne, nieważne, bo dzisiaj przychodzimy do Was, przychodzę do Was z paczką. Z paczką kosmetyczną, moi drodzy, z firmą, którą pewnie znacie, ja tak trochę znam, ale niekoniecznie wszystkie produkty, ale stwierdziłam, że zamówię, bo ostatnio pooglądałam jakoś shortsy i jak obejrzałam, nie shortsy, Instagrama, jak poobejrzałam Martę, potem wyskoczyły mi inne dziewczyny i tak nakręciły mi, nakręciły mi i ja tego samego dnia zamówiłam paczuchę z firmy Stars, Form Day Stars. Z tej samej firmy były chyba kalendarze adwentowe inspirowane. No więc napijmy się kawki, bo to będzie zimna. Ale siorbnęłam, żebym się parzyła. Dobra, mam tutaj nóż. Troszkę włosiwo swoje dalej przesunę. Leżało to na dworzu przy ogrodzeniu. Tak trochę boję się o zawartość, dlatego że tam coś chlupało. I mam nadzieję, że tam się nic nie rozbiło. Bo tam coś jest takiego, wiecie, to jest ogólnie paczka makijażowa, jak ja dawno nic nie zamawiałam, co nie? No więc zaraz wam pokażę, tylko się tutaj dostanę. Super cena, nie wiem, czy to jeszcze będzie. Naprawdę u nich były wyprzedaże i dużo promocji, no więc... Ha. I robimy sobie, i teraz tak otwieram pudełeczko, a tu powinny wyskoczyć takie gwiazdki, takie magiczne, wiecie, o co chodzi, nie? Ale nie mam takiego, czego nie umiem. Nie mam tego w programie takiej magii, ani takiego dodatku, bo mój program do montowania to jest istnie, no prościzna. Mam co prawda jeden kupiony, ale pamiętam, że go nie mogłam w ogóle zainstalować, tylko na tym starym laptopie. A tutaj tego nie zainstaluję, dlatego że mój nowy nie ma tego, wiecie, wejścia na płyty. Więc ja ostatnio się zastanawiałam się, jak to jest ze sprzedażą, powiedzcie mi, płyt. Jak gwiazdy sprzedają swoje płyty, jak teraz większość ludzi, no chyba że mają, albo sobie kupują specjalne takie, to się podpina i można otworzyć płytę. No bo teraz już taka weszła, wiecie co, to ta nowość, wszystko, że wszystko na tych kartach i tak dalej, nie wiem, czy te pendrive'y to jeszcze są modne, czy już nie, nie wiem, na czym teraz to się ogląda, że kupuję płytę, no dobra, swojego tam, jakiegoś tam, kto tam piosenkarza i na czym mam ją tu teraz otworzyć? Bo nawet płyty, nawet nie mogę teraz swojego wesela włączyć, bo nie mam tego właśnie w laptopie, już nie ma tego wbudowanego. To jest głupota. Po co to było wyjmować? I to jest niby, wiecie co, oszczędzamy. Kabelki, ładowarki są wszystkie takie same, tak? No ale demontujemy z laptopów, z tych no laptopów, zresztą te malutkie też, wiecie, co klikaliśmy? Miejsce na płytę. Lepiej kupić kolejny sprzęt, nie? Mądrość, mądrość tych, kto to wymyślają. No i na czym ja mam teraz to obejrzeć? No właśnie, ostatnio chciałam obejrzeć swoje wesele, czy nawet mojego brata, czy nawet właśnie u koleżanki, jak byłam świadkową. No nie obejrzę, bo nie mam gdzie podłączyć tą płytę. Muszę kupić sobie specjalny sprzęt, żeby obejrzeć to. To jest mądre? No i na czym to słuchać? Dajcie znać. Nie wiem. No właśnie. No i ten program, pamiętam, ciężko było go zainstalować. Być może na tym byłoby lepiej, ale to jest na płycie. <laughs> Więc jak go mam zainstalować, jak ja w tym laptopie nie mam wejścia do płyty, dziury, wiecie, tego całego dziadostwa. Okej. No więc wyobraźmy sobie, że tutaj są takie magiczne gwiazdki, taki pyłek. Więc, bo tutaj są gwiazdki, tak mi się skojarzyło, dlatego, że to są gwiazdki. Czekajcie, bo to są moje dane, no już nie będę wam pokazywać. Widzicie? O, no dobra, tutaj są gwiazdki, dlatego mi się skojarzyło z tymi gwiazdkami. No więc, uwaga. Wow! <laughs> Bez przesady, nic nie widać. <laughs> Nic nie widać. Ach, trzeba zrobić taką miniaturkę. Och, och. No dobra, nie o tym. Mam tutaj... Aha, okej, dobra, bo że tu pudełko mam, tutaj jest kolej... Spadło. Dobra, no więc, moi drodzy, aha, są dwie rzeczy, okej, zamówiłam sobie z, nawet mam taki super gratis był, za grosz, który normalnie można było kupić za 20 zł, ale że moje zamówienie było takie przekraczające kwotę taką, no to można było za grosz ten zestaw dostać. No dobra, to Wam pokażę. Dobra, to od tego zacznijmy. Czyli to jest po prostu współpraca jakby z tą marką Wedel, co kiedyś był kalendarz adwentowy, czy to był w tamtym roku chyba, tak? No więc widzicie, mamy czekoladkę, mamy tutaj nazwę Wedel i mamy Stars i mamy tutaj liner, eyeliner. Liner, eyeliner w takim ładnym pudełeczku z czekoladką, to można by powiedzieć, że to jakiś batonik jest. Jakieś dziecko na pewno mogłoby się pokusić, że to jest batonik i to mamy eyeliner metaliczny, moi drodzy. Inspiracja, czekolada, czekoladą nadzienia, nadziana deserowa.
Edycja limitowana. Ja nie umiem czytać, wiecie, ja tak zauważyłam, że jak ja czytam na głos do was, to jakoś mi się stresuje język i tak czytać nie umiem. No umiem, umiem. No to właśnie, wiecie, no i widzicie, tutaj macie markę i ona jest razem z Wedel, ze współpracą. I ja sobie wzięłam metaliczny właśnie pudełko jest idealne, bo ten eyeliner powinien być taki metaliczny jak ten. Właśnie ostatnio wyskoczył mój stary film, w którym miałam białe kreski i ja sobie tak pomyślałam, że ja w ogóle tak teraz rzadko się maluję trochę inaczej i może bym sobie chociaż kreskę zrobiła jakimś kolorem. I mówię, dobra, cen wam nie będę podawać, bo tam naprawdę były wyprzedażowe ceny. Nie wiem, czy to jeszcze są. Czekajcie, no. Ludzie, nie można się dostać. <laughs> Nie można się dostać normalnie. Trzeba pudełko rozrywać, ach, ale ładne opakowanie. Nie będę tego otwierać, sorry, nie będę tego otwierać, ale zrobimy sobie test, będziemy się malować, będziemy robić kreskę. Mam nadzieję, że naprawdę jest taki nasycony, a zobaczcie, tak samo jest metaliczne pudełeczko, w sensie ten cały pisak jak to. Super ze sobą współgra. No. Wiecie, Wedel to zaraz czekolada, więc powąchajmy. Zobaczymy. Taki powinien być kolor jak właśnie tutaj. No więc to jest pierwsza rzecz, która leci. Drugą rzeczą, i to właśnie na to się pokusiłam. No dobra, to na koniec na to się pokusiłam. To są właśnie dodatki do tego, co ja miałam zamówić. Ja tak zawsze mam, że jak zamawiam coś, to po prostu jedną główną rzecz, a do tego zawsze dobieram. A no dobra, no bo jak zamówię coś jeszcze, no to jeszcze to w sumie mi się przydało i dobra, nieważne. No dobra, i tutaj zamówiłam sobie płukankę Pink, odżywka koloryzująca do 5-10 myć. Ekstrakt z truskawki i róży, wegańska. Taką sobie zamówiłam. Były fioletowe, granatowe i zielone. No, mogłabym sobie zrobić tą płukanką swoją, ale tamta jak się wgryzie, to potem miesiąc trzeba chodzić, a to jest do 5-10 myć i ja coś takiego sobie zamówiłam. No mogłam sobie zamówić i to kosztowało chyba z 5 czy 6 zł. Uuu, fajny zestaw. Mamy do tego zestawu rękawiczki i całą taką odżywkę z tej firmy. Ale dobra, otworzę, będzie nie stanie. O, jak pachnie! O mama mia! Huba buba malinowa. O tak! O matko, jak pachnie. Och, jak szkoda, że nie możecie tego powąchać. Bo to ta truskawka, tak? Truskawka i róża. Zrobimy sobie to razem, ale to dopiero, wiecie co, po komunii. Bo mam komunię niedługo, więc wiecie, matka chrzestna mogłaby trochę wyglądać jak człowiek, co nie, nie jak jakiś... No, ja wiem, że nie wszyscy to lubią, ale ja lubię. Tym bardziej, że... O, wyjmę sobie tego pejsika. Tym bardziej, że właśnie idę do tego fryzjera i chciałabym troszeczkę sobie coś tam pokombinować i stwierdziłam, że zaryzykuję, ale to pachnie. Dobra, zamówiłam sobie błyszczyk. Taki troszeczkę właśnie z drobinkami. Jaki fajny holo jest.
No dobra, tu jakiś ma numerek 06. Jakaś kometa. Tak on wygląda, czekajcie. Różne są drobinki, właśnie takie odbijające światło. Chciałam, żeby właśnie takie było coś na zasadzie nawilżenia. No teraz mam błyszczyk na sobie, ale dobra, nałóżmy. On taki bardziej w pomarańcz wchodzi. Ja myślałam, że to będzie bardziej w róż. Coś takiego chciałam. Będę to wąchać. U, jaki duży aplikator. O, jest taki mokry, więc to będzie błyszczyk. Ej, też pachnie. O matko. Przypomina mi jakiś zapach z przedszkola. Okej. Pewnie go nie będzie widać, na pewno nie. Ale jest mokry. Taki kremowy. Nie, trochę widać, ej. Taka trochę brzoskwinka. Nie klei się. Ja nie lubię takiego uczucia, wiecie, takiego sklejenia. Jest fajny i ma w sobie takie drobinki jakby złote, których nie czuć na ustach, bo niektóre są takie błyszczyki z tymi drobinkami, że jak weźmiecie, to czuć ten taki takie drobinki takie, nie? To nie jest za bardzo przyjemne, ale jest okej. No dobra. Zamówiłam sobie też coś takiego. A co to jest? Go Big. Co to jest? Rezultat objętości ust po 2 godzinach, objętość ust po 20, aha, dnia, 8 dniach, nawilżenie, aha, że tu jest po pierwszym użyciu, po 28 dniach, że to co powiększający błyszczyk do ust, moi drodzy, aha. Tu macie wszystko napisane, czyli mam tutaj błyszczyk. Pamiętam, że nie zamawiałam go na zasadzie po to, że bo to ma powiększać, bo nie potrzebuję, ale bardzo ładnie wygląda na takiej dziewczynie. I, aha, to takie mleczne coś? Okej. No dobra, to nie będę otwierać, to sobie nałożymy razem. Teraz mam dwie pomadki, to bez sensu. Takie mleczne. Okej, no nie wiem. Okej. Zobaczymy, bo to przyszło też już leży ze 3 dni. Dobra, zamówiłam lakier, moi drodzy, hybrydę za 5 z kawałkiem. Zastanawiałam się, jakiej wielkości to przyjdzie, ale widzę, że 5 gram to jest po prostu taka standardowa wielkość, bo nie chciało mi się już iść sprawdzać, jakie ja mam lakiery, bo dawno już ich nie używałam, więc ciekawe, czy jeszcze są dostępne, bo można byłoby zamówić więcej. O numerku 075 i tutaj mamy do Frencha. On jest taki lekko perełko, lekko brokatowy, taki, no nie wiem, taki, no wiecie, do Frencha mleczny, no UV, hybryda. Czy mieliście hybrydy z tej firmy? Ale ładnie się mieni. Jeśli tak, to dajcie koniecznie znać, jak to się trzyma. No chciałam coś takiego właśnie mlecznego, coś podobnego do tego, co tutaj mam, widzicie? Na tym, gdzie mam wzorki. Niedługo też idę na pazurki. Może nie tak niedługo, bo idę dopiero... A, jeszcze dużo. Ale te kolory mi się tak podobają i te wzorki najbardziej mi się podobają, że chyba będę znowu coś takiego kombinowała. Coś takiego sobie myślę. Dobra, i to całe moje zamówienie. Zaraz Wam pokażę te dwie rzeczy, na co ja zamówiłam. Ale no, że zamówiłam to wszystko, No to dostałam od nich jeszcze taki jakby prezent, zestaw mogłam sobie wybrać, a czy to był tylko ten jeden do wyboru. <laughs> Za jeden grosz, kochani, mamy puszkę. No, do taką zawierającą dwie rzeczy chyba, nie? Nie wiem, coś takiego. No dobra. Teraz Wam powiem, długotrwałe mydełko. Aha, to jest mydełko do brwi nawet? No nie używam mydełka, ale może jak będę miała, to może będę używała. No wiecie, no żal byłoby nie zamówić sobie tego, nie? Nie dodać do koszyka, bo można było sobie tego nie dodawać. Wiecie, no ale skoro to było za grosz, no to jak ja mogłabym tego nie wziąć, no nie? Jak? Chociaż to byłoby, wiecie co? Jak to się otwiera? Jestem tego bardzo ciekawa. Aha, otwieramy. Uuu, są trzy rzeczy. Jak ładnie zapakowane, zobaczcie. Okej. Nie pachnie, ładne pudełeczko. Czyli mamy tutaj metalowym, ładna ta puszeczka. W takim metalowym jak wazelina pudełeczku. I tu jest mydło, tak? Takie do brwi. Nigdy nie miałam jakoś tak. Brown, brązowe. Jakoś nie wiem, no nie kupowałam nigdy, jakoś tak nie czułam, że to, wiecie, to coś dla mnie. Ale skoro mam, to będę testować, nie? Aha, to się odkręca. Nie, to jest takie... A jak ładnie pachnie, jak oranżada. Ta przezroczysta. Matko, no oranżada. Aż ten zapach powoduje, że chciałoby się to językiem dotknąć. No po prostu taka mydełko. No mydełko. O zapachu oranżady. Białej, podkreślam, bo ma inny zapach różowy. No fajnie. Ja uwielbiam gratisy. Wiecie co, te wszystkie gratisy, jak coś się dostaje, to powodują, że mi się chce jeszcze raz zamawiać. Ja jestem taka, wiecie. No dobra, więc takie mydełko. Kolejnymi dwoma produktami tu mamy, kolejnym mamy serum. Do czego to serum jest? Do brwi? Nie, do brwi rzęs, tak? Super odżywczy olejek, serum do brwi i rzęs, no. Okej, 8 gram, takie coś. Super Stars! Ej, ten Super Stars to kojarzy mi się, wiecie z czym? Z Gwiezdnymi Wojnami. Nie wiem dlaczego. Okej, to takie coś było jeszcze. I jeszcze mamy tutaj kolejny produkt. Laminat, co to jest? Do brwi. Żel. Czekajcie, bo to tak widzę, ale sprawdźmy po polsku. Super mocny żel do stylizacji brwi. Transparentny. Okej. Czyli mamy to wszystko tak naprawdę do brwi. Okej, takie cudo. Fajnie. Powiem wam, że nawet fajny pomysł taki do prezentu dorzucić. Nawet do tego jakaś czekoladka, tutaj folia, ciach, taki delikatny drobiazg też.
Rozłączyło. Rozłączyło, na czym ja tu stanęłam? O, mama mia, żeby nie było, że mnie rozłączyło, a ja tutaj nawijam, a potem okazuje się podczas montowania, że nie mam połowy tego, co mówiłam. Nie wiem, to skończyłam na tym, że to jest fajny, byłby dodatek nawet na prezent, dorzucić tutaj jakąś małą czekoladkę, czy jakieś małe coś, na co macie ochotę, folię, kokardka, super, nie? No dobra, no to jest wszystko dodatek do mojego zamówienia, bo finalnym zamówienie, które ja złożyłam, to jest to. Słynny, podobno, nie wiem, super dobry, malutki, co prawda, <laughs> malutki, przeraża mnie tam jego wielkość, podkład. Kochani, podkład. Mamy tutaj podkład różowy, podobno dobry, no tak wszyscy go chwalą, no więc ja oglądając to wszystko, plastikowy, wzięłam sobie o kolorze i to jest oliwkowy jakiś taki, nie wiedziałam który, długotrwały, upiększający fluid kryjący. Będziemy testować. Długotrwały, kryjący. Jeśli to jest kryjący, to ja od tego podkładu oczekuję, że to będzie kryjące, a nie takie średnie. Jeśli to kryjące, to kryjące. Dlatego zamówiłam i wzięłam sobie o kolorku 04 i to jest, jakąś to ma nazwę, czy to jest po prostu tutaj, nie wiem, ciekawa jestem, to jest szklane? To jest szklane. Wydaje się, jakby było plastikowe, ale to jest po prostu różowe, szklane szkło. No tutaj jest, tak? Oliwkowy. Medium. Nie, no oliwka medium to jest co innego. Dobra, nieważne. To chyba tam są numerki i te numerki się zamawia. Ja sobie zamówiłam jeden o numerku 04, ale nie wiedziałam, czy to nie będzie za jasne na teraz, bo to już się okres letni zbliża, więc do opalonego ciała twarz też jakby była, wiecie. Zamówiłam sobie drugi od razu. Wzięłam sobie, nie wiedząc, czy to jest dobre nawet. No, zasugerowałam się od dawna, się nie sugerowałam opiniami innymi, bo się można fajnie przejechać, no ale dobra. Szklane, fajnie. Myślałam, że to plastikowe. Na plus, że szklane, no ale dobra, zaryzykowałam i wzięłam sobie drugi o numerku 05 Deep Medium. Ale nie, no tu jest Olivi, jak to się czyta? Medium. Dobra, nieważne. Taki bardziej może oliwkowy, no faktycznie tutaj jest. Okej, no kolory są inne, ten taki bardziej ziemisty, ten bardziej taki ciepły. Zobaczcie, widzicie? Więc tak, 05, 04 i tam były jeszcze inne kolory, no ale ja mówię, dobra, może któryś z tych będzie dobry. I co, będziemy sobie testować to wszystko. Się nagadała, co? No, fajnie, to rzucę sobie tu, zaraz to wyniosę. No więc co, takie oto zamówienie, czy to będzie fajne? Nie wiem, zrobimy sobie test, musimy wszystko przetestować, musimy sobie wszystko przetestować, więc bardzo dużo filmów będzie kosmetycznych, tak jak niektórzy piszą, kiedy będzie coś kosmetycznego, to będzie, tylko wiecie co? Najlepsze jest to w tym, że ja muszę na to mieć Czas, ciszę, ochotę i chęć. Chęć i ochota to nawet to samo. No ale wiecie, no muszę no, tego dnia akurat to chcieć, żeby to zrobić, ale jestem tego bardzo ciekawa, tych podkładów, więc na pewno sobie zrobimy. Nie wiem, który, zobaczymy. To nałożę któregoś dnia, ale to muszę nie mieć nic na ustach. Nie wiem, zobaczymy. To fajnie wygląda na tych dziewczynach, ale no okej. To dopiero po komunii, jak ja już będę, wiecie, taka mogła sobie troszeczkę poszaleć, chociaż do mojej sukienki by pasowało, ale nie będę tak szaleć. Jak wariatka to już trochę później, dobra? No to sobie zobaczymy to. Najpierw chcę, żeby mi fryzjerka zrobiła to wszystko tak, jak ja chcę, a potem ja sobie zrobię to. No. Eyeliner też jestem bardzo ciekawa. No, pomadka, jak tam pomadka. Ładna, chociaż szkoda, że nie jest bardziej w różowe tony. Mi się wydawało, że to jest bardziej wróżona, w róży. No ale, no dobra. No i ten lakier. Ciekawa jestem bardzo. Jeśli mieliście hybrydę z tej firmy Stars, From the Stars, to kochani, dajcie koniecznie znać, bo jestem ciekawa, czy to są dobre lakiery. Dlatego tak zastanawiałam się, zamówić, nie zamówić, zaszaleć, zamówić od razu z kilka, bo fajna cena, a potem to się okaże, że to odchodzi i w ogóle nieładnie wygląda, macie słabe krycie i w ogóle. No to dlatego stwierdziłam, że dobra, zamówię taki bezpieczny do Frencha jeden. No chociaż za 5 zł to chyba nigdzie bym nie kupiła z kawałkiem hybrydy. No ale dobra, to wszystko. No więc mydło też będziemy testować, no to możemy potestować sobie teraz któregoś dnia. No to więc ja już żegnam się z Wami, z tym moim pudełkiem dobroci, jakoś dużo pudełek, kochani, tak, może ja tak sobie ostatnio myślałam, że ja może, dajcie znać, bym założyła drugi kanał i na tym drugim kanale, powiem Wam, że ja mam ten kanał drugi od kilku lat, tylko nic o nim nie wspominam, nic. Ale cisza. I właśnie bym tam nagrywała tylko tam wszystkie moje open boxy. Czy chcecie mieć po prostu wszystko na jednym kanale? Nie? Bo dajcie znać. Tak zastanawiałam się, ale wtedy tutaj byłyby istnie same vlogi bez żadnych paczek. Trochę byłoby mi szkoda. A tam tylko same paczki. Nie wiem. No tak właśnie troszkę, tak wiecie, tak zastanawiam się nad tym, czy tak zrobić, czy nie zrobić tak, bo trochę tak urozmaicenia wprowadzają takie paczki, a tak to byłoby tutaj samo vlogowo, życiowo, normalnie, domowo, bezpaczkowo, bez mierzymy, a tam by było wszystko, ale tu by mi tego brakło. Ale dobra, to dajcie znać, może byście tak chcieli. No dobra, no więc kawka. Żegnam się. Pa!